Kolejki PFR Bank Polskiej Ekstraklasy, w której Piast Gliwice zremisował na własnym stadionie 0-0 z Cracovią. W pierwszej części konferencji prasowej jest do Państwa dyspozycji trener Cracovii, pan Luka Elsner.
No.
W tłumaczeniu będzie wspierał nas trener analityk Cracovii Wiktor Kaczyński.
Dzień dobry.
I will ask for a
Some comment. Well, I think it's a fair result because was not many chances in the whole game. I think we can be really satisfied about the defensive part again, as in many games so far. We didn't allow any big chance apart from some shots from far. Slightly disappointing about the creativity and how much talent we shown in the attacking part. So yeah, we go home with a point, which is always away solid, but there's a feeling we could have done more.
Na pewno ten remis to zasłużony wynik. Było z obu stron mało sytuacji, mało strzałów. Jesteśmy tutaj zawiedzeni naszą grą ofensywną i takim brakiem kreatywności. Na pewno na plus po raz kolejny nasza gra w defensywie i takie zorganizowanie w tej kwestii. Ale no niestety dzisiaj wracamy do domu z punktem.
Czas na Państwa pytania. Bardzo proszę o podniesienie ręki przy odpowiednim pytaniu.
Dzień dobry, panie trenerze, Kacper Korpak, ekstraklasowe przemyślenia. Po konferencji prasowej po meczu z Widzewem powiedział pan, że nie zagraliście ładnie w piłkę. Dzisiaj też niestety nie można powiedzieć o Cracovii, że pokazała futbol ładny. Natomiast pytanie, jaki miał pan pomysł na ten mecz? Jaki był cel, żeby tego Piasta przełamać, bo widać, że dzisiaj nic w zasadzie piłkarzom w ofensywie nie wychodziło.
Plan for this game, because offensively we didn't create any.
Yeah, the plan is always to start from a solid and stable defensive phase, which I think we did. I think in many moments, especially in the first half, we were able to produce some kind of advantages and be in a position to finish. But of course, in any game of football, you have to show talent, you have to show creativity and capacity to create advantages, not only as a team, but also individually. And I think that's what was blocking us a bit today.
Na pewno dla nas punktem wyjścia przed każdym meczem jest organizacja gry defensywnej i tego, żeby tam dobrze funkcjonowało. Na pewno były momenty w tym meczu, gdzie mogliśmy stworzyć sytuację, ale gdzieś brakowało czegoś, brakowało kreatywności, czasami trochę umiejętności w niektórych momentach.
I tego nam się zabrakło.
Well, and then on the counter-attacking parts, of course, they covered really well the position with Filip. They took extra precaution and extra players for that. And we couldn't use that weapon, but it meant that there were much more space for the others. And this is where I think we could have done more, because many times the opponent was split in two parts and there were a lot of spaces between them, and from midfielders, from attacking players, attacking midfielders, we didn't use that space.
Tak jak w poprzednim meczach chcieliśmy wykorzystać kontratak jako jedną z naszych mocnych stron, ale Filip był podwajany, czasami potrajany i mieliśmy z tym problem, żeby to wykorzystać, ale z racji tego, że tak było, to tworzyło się miejsce dla innych zawodników, ale też tego nie umieliśmy wykorzystać. Nie podchodziliśmy wystarczająco szybko po drugą piłkę, nie zbieraliśmy tego i z tym mieliśmy problem, a takie było założenie na ten mecz.
To ja zapytam jeszcze, panie trenerze, bo mówi pan, że nie było tutaj, zabrakło Cracovii kreatywności. Wiemy, że chociażby kreatywnym piłkarzem jest Mateusz Klich. Dlaczego dzisiaj nie zobaczyliśmy Mateusza w kadrze? Zarówno Klicha, jak i Mateusza Praszelika. Co z tymi zawodnikami? Dlaczego dziś nie widzieliśmy ich w kadrze meczowej Cracovii?
Mateusz was sick for last 3 days with high fever, so it was fairly logical also because he experienced many changes, a lot of travel, and that his body reacted. I think he will be okay from tomorrow, from Tuesday on. That's why he was not with us.
Mateusz Klich w ostatnich dniach zmagał się z chorobą, miał gorączkę, co też jest zrozumiałe po wielu wydarzeniach ostatnio, zmian miejsca, gdzie przebywa i miał problem takim gorączką, ale od wtorku, jak wracamy do treningu, powinien być do naszej dyspozycji.
And he probably, yes, is one of the possible solutions towards creativity in the team that we know.
I na pewno Mateusz Klich będzie jednym z takich naszych rozwiązań na ten brak kreatywności.
Yes, Praszelik had a small strain, muscle strain, very small grade, but it was too soon for him to be in the cut.
Mateusz Praszelik naciągnął mięsień na jednym z ostatnich treningów przed meczem i nie jest to nic poważnego, ale na tyle, żeby wykluczyło go z tego meczu.
I ostatnie pytanie ode mnie odnośnie Karola Knapa. Dzisiaj to on wyszedł na pozycji, na której od początku sezonu widzieliśmy Ajdina Halicia. Dzisiaj pomysłem pana trenera był właśnie, żeby zastąpić Ajdina był Karol. Jak oceni pan jego występ? Czy spodziewał się pan czegoś więcej, czy tak jak w przypadku Mateusza Praszelika nie możemy mówić tutaj o wartości dodanej do ofensywy, bo stricte Cracovia nie ma piłkarza, który Ajdina zastąpi stricte pozycja do pozycji.
Yeah.
Performance.
I think overall he did good or very good in his capacities to play this position. I think he created some positions. He did very well in defense. His movements were good behind the two midfielders. Of course, it's not completely natural for him, and we could not expect a huge level of creativity from him because he's defensive midfielder. But this is right now what we are trying to experiment in the squad, because we don't have clear solutions for the attacking midfielders position. We are waiting for Kameri to get in the right form and the right experience and feeling. Also for Bzdil, trying to make sure that they deserve to play, which they have to show through training.
Tak, Karol zagrał dobrze, momentami bardzo dobrze. Spełniał swoje zadania, które miał, dobrze poruszał się między liniami, dobrze pracował w defensywie. Na tyle, ile jego możliwości na tą pozycję pozwalają, to zagrał dobry mecz, tworzył miejsce swoim ruchem, dobrze się poruszał. Ale no też wiemy, że to jest defensywny pomocnik, nie dziesiątka, więc jakby działamy z tym, co mamy na ten moment, szukamy różnych rozwiązań. Ciągle czekamy na to, aż Dion Kameri będzie tak w 100% gotowy i zapoznany z tym, czego od niego oczekujemy, i tak samo Fabian Bzdyl pokaże, że zasługuje na to, żeby grać i też ominą go te drobne kontuzje, które ostatnio miał, więc no, działamy z tym, co mamy i musimy kombinować.
Dzień dobry, panie trenerze, Stanisław Malec, TerazPasy.pl. Panie trenerze, już odchodząc od tego meczu, to był szósty mecz w tym sezonie. Cracovia zdobyła 11. punkt. Czy pan jest zadowolony z takiego dorobku?
It was the sixth game, you scored 11 points. Are you satisfied?
I think yes, we can be satisfied about the number of points. We have definitely many things to work on. We also experienced some tough losses with the squad, and as of today, we are still in the process of building and finishing to build the squad, because we are not complete in what we want to do, especially in that element which is right now for us that is bothering us, capacity to create things. But of course, I think we can be proud of what we have achieved so far.
Tak, możemy być zadowoleni z tego, co udało nam się osiągnąć do tej pory, szczególnie biorąc pod uwagę te wszystkie problemy zdrowotne, które nas nie omijały i zmiany w składzie, które jeszcze gdzieś się dzieją na bieżąco. Więc biorąc to pod uwagę, jesteśmy zadowoleni, ale też zdajemy sobie sprawę z naszych problemów, jakie mamy i chcemy je rozwiązać, żeby jeszcze lepiej punktować.
Mam jeszcze pytanie o styl gry Cracovii. Czy to już jest taka Cracovia, która jest charakterystyczna dla Pana sposobu prowadzenia drużyn? Czy Cracovia przypomina te zespoły, które Pan w ostatnim czasie prowadził?
Is this Cracovia team like similar to what you expect and you envisioned, and is it similar to the teams that you have already coached?
No, in long term, no. In long term, definitely not. I think that in long term we have to come closer to what some of the teams in the history of Cracovia did, is like playing really good football, trying to dominate a bit more, being sure that we can outmatch our opponent in moments with the ball, and that's a long-term vision. I mean, some of my teams, for example, the team that we had when we were champion in second division in France, it was much more proactive, much more controlling and dominating. But that's a long-term project for us. My first philosophy is winning and taking points, and I will do what we need to do to make sure that we take the points that we need to be confident and to build on something solid. But long term, definitely many, many changes and improvements on what we are doing today.
Długofalowo na pewno to nie jest to, czego oczekujemy jeszcze, bo chcemy być drużyną, która tak jak drużyny w przeszłości, w historii Cracovii, dominującą, proaktywną, dobrze działającą z piłką. Na ten moment tego jeszcze nie mamy, ale to jest proces długofalowy i wymaga pracy. Trenera w poprzedniej pracy z drużyną, gdzie zrobił awans do pierwszej ligi we Francji, to była drużyna zdecydowanie bardziej w porównaniu do tej obecnej naszej właśnie dominująca, lepsza z piłką, proaktywna, ale tak jak trener powiedział, to jest długofalowy proces i ciągle nad tym pracujemy i potrzebujemy jeszcze czasu, żeby do tego dojść.
Dzięki.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie, to bardzo dziękuję za tą część konferencji.
Bardzo dziękuję.